Siema, bakteria, Piknik TV. Zapraszam na kibolskie relacje z niższych lig. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie m.in. Gieksiarze wracają na wyjazdy. Chłopcy ze Stali w Rybniku. Nakaz awansu. Zapraszam na piknik. Gieksiarze po odpokutowaniu półrocznego zakazu wyjazdowego mogli ponownie ruszyć w Polskę za swoją drużyną. Do Ostródy, gdzie swoje mecze rozgrywa aktualnie olsztyński Stomil, udali się pociągiem specjalnym. Ich delegacja na tym wyjeździe liczyła 447 osób, z czego 12 głów z różnych przyczyn postanowiło nie wchodzić na stadion. Obecni w klatce prowadzili dobry doping przez cały mecz i urozmaicili go oprawą. Na płocie zawisł również trans dla ich ziomka po szalu. Choreografia przygotowana przez katowickich ultrasów składała się z dwóch transów z hasłem. Oprawa zawiera lokowanie produktu, pasów materiału tworzących logo grupy Ultras Gieksa oraz odpalonych rac i ogni wrocławskich. Z fanami GKS-u na tym wyjeździe obecni byli również fani JKS-u z flagą oraz kilkunastoosobowe załogi Górnika oraz Banika. Stomilowcy na tym meczu uformowali około 800-osobowy młyn, który wsparła tego dnia delegacja Petrochemii. Po ich stronie zawisło 10 flag oraz transparent antymilicyjny, na którym olsztynianie dopuścili się błędu ortograficznego. To spotkanie oglądało łącznie 1800 widzów. Na wyjazd do Lubina wybrało się około 240 sympatyków GKS-u Tychy. Wsparły ich tego dnia delegacje kiboli Górnika Wałbrzych oraz łódzkiego KS-u. Przyjezdni przywieźli ze sobą 7 flag i w miarę możliwości dopingowali swój zespół. Miedziowi tego dnia utworzyli niezbyt imponujący młyn, który dopingował swoich piłkarzy przez pełne 90 minut. Na płocie oprócz flag zawisł również transparent przedstawiający zdanie kiboli na temat przejęcia Zagłębia przez włodarzy Lubina. Miasto przejmie klub równa się wojna totalna. Warto wspomnieć również, że lubińscy piłkarze wyszli na murawę z nałożonymi na swoje koszulki meczowe trykotami z hasłem: Wy walczycie dla nas, my walczymy dla was. Frekwencja na obiekcie przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie wyniosła około 3,5 tysiąca widzów. Fani z Niecieczy stawili się na tym meczu w jakieś 40 głów. Prowadzili doping przez większość spotkania oraz machali flagami na kijach.
W Płocku przy okazji pojedynku z Termalicą doszło do kolejnej bitwy osiedli. Przypomnijmy, że polega ona na organizacyjnej rywalizacji pomiędzy osiedlami kibicującymi Wiśle. Liczny młyn gospodarzy głośno dopingował swoich piłkarzy, a na płocie zawisło standardowe oflagowanie. Frekwencja w Płocku wyniosła 5,5 tysiąca widzów. Delegacja sympatyków mieleckiej Stali na tym wyjeździe liczyła 72 osoby. Płot w klatce przyozdobili dwoma płótnami i starali się w miarę możliwości dopingować kopaczy FKS-u. Wraz z nimi obecnych było 5 koroniarzy i jeden kibol z Jasła. Kibole Rowu zebrali się w kilka setek na swoim sektorze, skąd dobrze dopingowali swój klub. Oprócz flag wywiesili też transparent upamiętniający ich zabitego przez psiarnię kolegę z Knurowa. Mini oprawę na tym meczu zaprezentował sektor rodzinny, gdzie młode dzieciaczki pomachały balonikami w barwach, rozwinęły mini sektorówkę, a całość dopełnił transparent. Wspólnie działamy, ROW Rybnik wspieramy. Frekwencja w Rybniku wyniosła około 1200 widzów. Ten mecz miał się początkowo odbyć bez udziału publiczności, jednak na 3 dni przed zaplanowaną datą okazało się, że zakaz wstępu obejmie jedynie kibiców gości. Sympatycy Unii zebrali się w około 270-osobowej grupie ze wsparciem 30 Wiślaków. Kibole podczas zmagań piłkarzy zaprezentowali 28-metrowy transparent w towarzystwie 90 flag na kijach. Treść tego płótna odnosiła się do ostatniej oprawy ich rywali z zamiedzy, głosząc, że miastem władamy, to my mościckie chamy. Ten mecz oglądało 500 widzów. Na spotkanie z liderem wadowickiej okręgówki fani Unii zebrali się w 80-osobowej grupie. Podczas pierwszej połowy meczu płot przy ich trybunie udekorowali estetycznym transparentem nakaz awansu, do którego odpalili trochę pirotechniki oraz świec dymnych. Po zmianie stron gry uniści zastąpili transa 4 płótnami.
Mecze pomiędzy Rodłem a Pomezanią od zawsze elektryzowały kibiców z obydwu miast. Z racji derbowej otoczki również milicji skoczyło ciśnienie i postanowili wydać zarządzenie o niewpuszczanie fanów gości. Pomimo braku rywala miejscowi kibole zebrali się w 60-osobowej grupie i przez cały mecz dopingowali swoich kopaczy. Na płocie zawisły trzy flagi, z czego jedna miała swój debiut oraz trzy transparenty odnoszące się do wydarzeń z Knurowa. Nie zabrakło również oprawy, w skład której wchodził trans na płocie, sektorówka z herbem Rodła, flagi na kijach oraz pirotechnika. To tyle, jeśli chodzi o trybuny niższych lig. Tym, którzy jeszcze nie widzieli, przypominam, że na naszym kanale są też kibolskie relacje z 32. kolejki Ekstraklasy. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to subskrybujcie nasz kanał. Wbijajcie też na Fejsa oraz stronę pikniktv.pl. Oglądajcie Piknik TV!